W porządku podróż?
Tak, tak, dziękujemy bardzo.
A nastroje przed meczem?
No bojowe oczywiście.
Gwiazdy, niech pan tu kręci.
Ja wiem, no ale tutaj trener mistrzów Polski też pan zasługuje na chociaż chwilę na naszym filmie.
Były trener Lecha z obecnym.
Czy ten mecz ma jakieś takie podwójne dno?
Nie doszukiwam się podwójnego dna, natomiast ma ogromne znaczenie. Nie ukrywam, przynajmniej dla przyszłości jednego z tych trenerów.
Czyli historia może się powtórzyć.
Może, ale nie musi.
Czy wszystko w porządku jest?
Jedno Wszystko gra.
Tak?
Jedno sobie zostawię. Oprócz tego, że nie mam informacji, że pan będzie nagrywał, a pan już nagrywa.
Ale było w internecie, że ja będę nagrywał. Ty, Bartku, przyjechałeś tu przynieść nam szczęście?
Jak zawsze.
Masz możliwości, masz te pewne znajomości, które pomagają.
Mam, Mam. Poczekam z nimi do sześćdziesiątej minuty, czy tak może być?
Może być. Dzień dobry, panie trenerze, super okulary. Ojciec ee, Bartosz.
Ojciec zwycięstwa.
Ojciec, Okay.
Ojciec zwycięstwa dzisiaj.
Grzegorz, powiedz mi, czy od debiutu już teraz masz na stałe swojego ochroniarza?
Ciebie.
<laughs> Nie tylko mnie tutaj. Pan trener dba, żeby wszystko było pod kontrolą, prawda, trenerze?
Podobno. Zobaczymy, czy to wyjdzie.
Derby to derby.
Wczoraj miałem bardzo ważny mecz.
Aha.
I wygraliśmy pięć jeden.
Jak? Gratulacje. Ryczek.
Proszę.
Podobno dzisiaj bramę strzelasz.
Tak?
No.
Kto mówi?
No tak mówią, wiesz?
A tak mówią.
Takie są.
Ja, że jakby bramkarz, wiesz, od, od Lechu, no to by sobie wierzył, wiesz.
są... <laughs>
Kto tam strzeli bramki?
No.
Piotr Gorecki. Można Kapi, można Eryk.
Denisek, ostatni raz rozmawialiśmy i były dwie bramki twoje.
Dzisiaj nie będę. Uważaj, uważaj.
Właśnie, tatuaż nowy.
Właśnie. A wiesz co tam ma?
Właśnie, Denisek.
Wszyscy lubimy, kiedy razem walczymy.
A jak strzelisz bramkę, ja petardę dam.
Jak będzie hat-trick, ściągasz koszulkę?
Nie będzie hat-tricka. Nie, jak pięć bramek za osiem minut.
Tak, wtedy.
Wtedy tak.
I, i, i pomyślę, jeśli <laughs> będę robił tak czy nie.
Znowu powołanie do kadry?
No znowu widzisz.
Jak ty robisz?
Inni robią za mnie, że drużyna pracuje na mnie.
Nagrywają piłki, tak?
Dokładnie, cały zespół to jest...
A ty po prostu w dobrym miejscu stoisz, tak?
Oczywiście.
Wychodzą z założenia, że lepiej mądrze stać Hubert, ja <laughs> mam wrażenie, że te wszystko, wszystkie plany taktyczne zadasz swoim kolegom.
niż głupio biegać.
Odpuszczam ich, rozumiesz?
Aha.
Powiedziałem mi, że Sertan gra broni na bramce dzisiaj.
Aha.
Rozumiesz, taka taktyka.
Że ty, że będziesz dobrze grał, tak? Taka
Że ja na linii dzisiaj, rozumiesz?
Życzyłem na odprawie kierownikom jednej i drugiej drużyny, żeby wygrali. Jak oni to zrobią, to nie wiem.
Masz piękne szpilki. Specjalnie na ten mecz kupione.
Nogi. Kamera się zmniejsza, z każdym sezonem coraz mniejsza.
Ale jest y, coraz większa wartość i jakość.
Tak jak jakość gry Cracovii.
Chciałbyś coś powiedzieć?
E, będzie trzy jeden.
A umiecie grać w piłkę?
Tak. Kolejarzu gramy.
Tak? A jak się gra? Pokaż.
Śpiewam dzisiaj bez drugiej zwrotki, bo tam jest o przegrywaniu, ponieważ musimy wygrać dziś.
Panie Alfredzie, ostatnie słowo, jak będzie?
Bardzo dobrze.
Centarski do Kapustki, Kapustka, Kapustka, już jest pierwsza szansa, Kapustka! Kapitalne otwarcie, trzydziesta czwarta sekunda, jeden do zera prowadzi Cracovia, to się lepiej dla Pasów nie mogło rozpocząć. Rakę sam na sam i dwa do zera, nieprawdopodobne, trzecia minuta spotkania, to jest piorunujący początek meczu Pasów.
Chciałem powiedzieć, że jednak do sześćdziesiątej minuty już wszystko będzie jasne.
You told me we would be forever, but maybe we were just too young. I wonder if you still remember when we were dancing in the sun. Now those were the days before you had to go away. Now I'm dancing by myself out in the rain.
Cetnarski trzy do zera! trzy do zera prowadzi Cracovia, czwarte trafienie w tym sezonie Cetnarskiego.
That if my dreams will ever be, will you come dancing next to me, next to me? Next to me, next to me, next to me, next to me, next to me.
Cetnarski źle przyjął piłkę, ale zagrywa do Jędryszka, nie ma spalonego, błyskawiczna akcja Cracovii, sześćdziesiąta trzecia minuta, jest cztery do jednego. Teraz pierwszy kontakt z piłką Wójcickiego i jest bramka, nieprawdopodobne! Pierwszy kontakt z piłką i gol!
Jeśli to nie jest dopilnowanie wyniku, ja więcej nic zrobić nie mogę, przepraszam.
Kuba, ale powiem ci, ta brameczka.
Widzisz, po to po rozmowie z tobą.
Czekasz cały czas, tak?
Ja nie wiem, kto to wybiera.